20 stycznia 2025 rok, poniedziałek. Udało mi się tu jeszcze przybyć na końcówkę wyburzenia byłego Instytutu Medycyny Pracy w Sosnowcu. W piątek, jak wam, nie, w sobotę jak wam pokazywałem, to tutaj został jeszcze taki fragment budynku. Tam był jeden pion, tu od strony ulicy Kościelnej. No i chyba dwa albo trzy piony były tam wewnątrz, w głębi. No a teraz zobaczcie, już praktycznie tego budynku nie ma. Także no jeszcze kilka godzin i już będzie po budynku. Zostanie całkowicie wyburzony. Także skończy się historia byłego Instytutu Medycyny Pracy w Sosnowcu, który istniał tutaj ponad 50 lat. No także ostatnia ściana tego budynku już zostaje burzona i zostanie kupa gruzu. No a tutaj zobaczcie, tu są belki stalowe, tam jest kupa gruzu i nic więcej. I nie ma budynku. Ogromny budynek i za kilka godzin zamieni się już w kupę gruzu.
No, to już niewiele zostało. Tutaj zobaczcie, taki ekran zrobili, żeby się nie kurzyło na te samochody, które stoją tam na parkingu. Tu mamy tablicę informacyjną, co się robi.
No moi drodzy, to można powiedzieć, że w zasadzie po byłym Instytucie Medycyny Pracy została kupa gruzu. Teraz już przyjedzie koparka, no i ten gruz tu już cały rozrzuci. No jeszcze zostało tutaj to jedno piętro, ale to podejrzewam, że wcześniej jak zrobi prace porządkowe koparka, to tutaj się nic nie będzie działo. Także teraz ta wielka maszyna robi miejsce dla koparki. No a można powiedzieć, że 20 stycznia 2025 roku no, były Instytut Medycyny Pracy został zrównany z ziemią. Tylko tyle po nim jeszcze zostało.
No to zobaczcie, jaka teraz akcja jest wywożenia tego gruzu. Aż się tu korek zrobił. Trzy takie wielkie auta czekają, żeby wjechać na plac. Tam na placu już ładują kolejny. A tu gdzieś też był jeszcze jeden. No i on będzie zaraz wjeżdżał tam na ten plac. Pojechał troszeczkę dalej. No bo tu się teraz zrobił taki korek. No godziny szczytu, akurat tu jeszcze autobusy jeżdżą. No ten coś się tutaj będzie przemieszczał w inne miejsce, no bo tamta wanna duża stoi na przejściu dla pieszych. Zobaczymy, czy będzie wjeżdżał na plac. Coś się tutaj dzieje. Chyba będzie wjeżdżał na plac. Ten tu podjeżdża bliżej. No bo już tam, no zobaczcie, że już tylko jest kupa gruzu. No i teraz już zostanie tylko porządkowanie tego ogromnego placu. No wywożenie tego rozkruszonego już tutaj gruzu. No i to by było chyba na tyle po Instytucie Medycyny Pracy w Sosnowcu. O, tam wjeżdża ta wanna, widzę. No, także też fajnie wymanewrował, wjeżdża tam już sobie na plac. No i troszeczkę się tu zrobi miejsca. Znowu na ulicy.
No tak jak mówiłem, że autobusy tutaj jeżdżą, no akurat ten jechał zgodnie, jak to się mówi, ze swoim pasem ruchu. No ale te autobusy, które to będą wyjeżdżały z Jagiellońskiej, no to mają trochę ciasno. No tam już się zmieniają te wywrotki. Zaraz będzie wyjeżdżała z gruzem i następna podjeżdża do ładowania. No wyjeżdża. Także ruch w interesie jest. Coś tutaj trąbią gdzieś jeden na drugiego. Nie wiem czemu, bo nic się nie dzieje. No, ładnie załadowany i jedzie sobie z gruzem.